A, akurat w tym miejscu, gdzie nas wywaliło. Zajebiście. Chociaż raz mnie ta gra pozytywnie zaskoczyła.
A? Ano.
Dawaj shift i biegnij. O, patrz, ile tu jest.
O, masa skrzynek.
A tylko podnoszę, a tylko broń podnoszę. Co to jest? Ammo clip. Good. Somatic gel. Nie wiem, co to, ale biorę. No co? <laughs> Somatic.
Mi to było za daleko.
Czy somatic gel to jest na jakiś żel na uczulenie?
No, romantyzm.
Na uczulenie?
Nie, na przykład bolą cię stawy albo coś.
No w takim mrozie, no to nie powinny boleć stawy.
Co możesz posmarować. Tylko żebyś sobie nie wyobrażał jakiejś takiej sytuacji, że ty sobie gdzieś leżysz, a ci na przykład olejek w plecy, nie?
Tak. Kurwa!
O, kuźwa, co to wybuchło? Tutaj o masażu, a tutaj nas nagle atakują, kuźwa.
Ja pierdolę.
Ale one są głośne. Jeszcze idzie jeden. Co on ma, kuźwa, latarkę jakąś?
Nie, to wybucha.
Ej, za mną jest jakiś, kuźwa. Umieram. Czemu teraz ty zginąłeś?
Ja też.
Ja pierdolę, jak ta gra jest wkurwiająca czasami.
No, w chuj. Czekaj, muszę sobie tą broń zmienić, bo ona jest głupia jak kurwa but. Nie, tu nie chcę tego. Czekaj, o, to chcę. Good. Przeładowałem i biegniemy.
Dobra, amunicję najpierw weźmiemy. Ta skrzynia jest troszeczkę poza zasięgiem i nie da się jej rozwalić butem.
Ammo clip.
To jest totalny bezsens.
To jest nie pierwszy bezsens, który w tej grze widzimy.
No. Jak dobrze, że ona była za darmo, kuźwa.
Nie, nie potrzebuję życia.
Chyba płakał się, gdy musiał za nią zapłacić tyle kasy.
<laughs> Ale wyobrażasz sobie, że ludzie są, którzy płacą za takie gry?
Nie wiedzą, że taki szejs zostaje trochę.
No bo to tak to jest, bo kupujesz grę, uważasz, że będzie fajna i nie jesteś w stanie jej sprawdzić, bo już w zasadzie gier w wersji demo praktycznie nie ma.
No. No. Demo to jedynie pirat chyba.
No dokładnie. Ściąganie pirackich wersji <laughs> powinno być legalne. Przynajmniej na jeden dzień.
Albo chociaż żeby demo dawali, nie wiem. Bo problem jest tak, że kupujesz grę w wersji cyfrowej, kuźwa nas rozjebało.
Oh fuck, your partner has died. No, kupujesz grę w wersji cyfrowej i ni chuja, nie możesz jej sprawdzić.
No jasne, ale nawet nie możesz już jej odsprzedać albo oddać. Tu jest ten problem.
No, zwłaszcza, że w Unii Europejskiej takie jest prawo, że powinno się dać.
No, no.
No i Steam pojebaniec zrobił w swoim Terms and Conditions używania, że te gry są wypożyczane, co jest kurwa jakąś totalną porażką.
No.
Głupie jak kurwa but.
Ogólnie czytałem ostatnio o takiej grze wydanej właśnie przez Electronic Arts. Ona powstała w 2019 i... Sorry, 2019. <laughs> W 2009.
<laughs> No i?
I kilka dni temu, czy tygodni temu wystąpił jakiś błąd, który uniemożliwia zapisywanie progres gry. I twórcy gry stwierdzili, że oni tej gry już nie rozwijają i ten błąd jest cały czas aktywny i ludzie nie mogą grać.
To jest jakieś kurwa, no.
Gra wciąż jest dostępna w sklepie Origin za 40 zł. Steam ją usunął ze sprzedaży.
Ale dziwisz, no ale no jakieś, no popatrz, jakie to jest pojebane.
Ale widzisz. Bo gra potrzebuje do grania połączenia z serwerem i coś się na serwerze stało, że jest jakiś błąd.
Aha.
I twórcy tego nie chcą naprawić, bo nie rozwijają już ich. Można się wkurzyć.
<laughs>
Kup teraz sobie grę, bo widzisz ją na promocji za 40 zł i możesz grać wcale.
No dokładnie. I nie jesteś w stanie grać. To jakąś bombę znalazłem, czy coś? S, K, A...
Nie wiem, to jest
Nie wiem, co to było.
Artifact discovered.
Super.
Coś tu znalazłem. Scavenger bot equipped to locate hidden resource caches. O, coś mogę dodać do tego resource bot.
Kurwa, za darmo? Bez DLC? Nie mogę uwierzyć.
Co to jest? Czemu tutaj nie można wsadem po tym menu chodzić? A, sorry.
Spuść robota ze smyczy.
A on wrócił do tego. A, to jest jakiś nowy.
No i dobrze. Im więcej, tym lepiej.
Yeah.
Robocików.
Trzeba nową broń sobie kupić.
Tak, a masz pieniądze na DLC, żeby kupić nową broń?
3 funty.
Wal się na ryj. Nie będę kupował. <laughs>
Przegięcie totalne. O, bench.
Bench?
No, o i te śmieci jakieś. Dobra, tylko chwila. Nie wiem, jak z tego wyjść. A, jeszcze wiesz co, tylko amunicję kupię.
Prawym klawiszem myszki możesz wyjść. Jak będziesz klikał, będziesz dobry, to przyjdzie święty Mikołaj i cię wypuści.
Puściłeś roboty?
Jednego mi nie pozwala puścić.
Bo byłeś za blisko może dlatego, wiesz?
No gdzie? Już doszedłem do końca planszy. Nie mogę już dalej iść. Spuszczę psa <laughs> ze smyczy na górze. Chodź, bo tu mamy sznurki.
Too many bots deployed.
Bartuś!
Aha, dlatego, bez sens. Dobra, lecimy.
Lecimy. I sru! No, gdzie to sru?
Yippee! Przyjdź do ciebie. Aaaa!
Coś tu jest. To lepiej.
Fuck! Co to kuzia było? Zginąłeś.
Zginąłem, no. W sensie ta klatka.
No. Wiesz co, tak jak ty przeskoczysz pierwszy, albo ja pierwszy, to trzeba cały czas patrzeć na drugiego, żeby coś może kliknąć stasis albo coś.
Tylko że ja nie jestem w stanie się odwrócić, bo ja próbowałem.
Tak?
Nie mogę się odwrócić do tyłu. Okej.
Ja pierdolę, jak go miota po tej skale całej. Uwaga.
Leci.
No wiem, widzę, widzę. Jak leci, to już się nie da zatrzymać.
A da się spowolnić.
Nie jestem w stanie już strzelić tą. Już jestem za daleko.
No idę, idę, idę.
I co? Nie widzę cię nawet. Ale coś czuję, że przeszedłeś. Saving in progress. Gdzie ty kurwa jesteś?
No idę, kuźwa, kostek się zablokował w pewnym momencie.
Dobra, jesteś.
Jezus Maria, jakie to było głupie i bezsensowne.
Daliśmy radę.
Za idiota to myślał.
Gdzie tu jest?
Mógłbyś, ale następnym razem jak kupimy jakąś grę na Origin, to gramy na easy, kuźwa, albo very easy.
<laughs> Napierdalanka.
A, King Noju. Patrzę, że za nami nic nie ma. O, co to kuźwa się rozpędziło?
<laughs>
Oho!
Coś to...
Głowę mu.
No, wale, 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 wale. Dobra, udało mi się mu głowę ostrzelić.
Jeszcze idzie na mnie. Jak mnie widzi? Nosa nie ma, chyba że ma nos pod pachami.
Ostrzel mu nogi. To nie będzie chodził. Prawie mam mało życia.
Okej.
Co? Nie wiem, coś dostaję, jakieś złomy dostaję.
Okay. Zbierać. O, fajnie. Ciekawe, czy da się scavenge robota wypuścić. Czy już jakiś wrócił? O, mogę.
To ja też swojego. To ja swojego konia też puszczę ze smyczy.
Ara, Boogie właź.
Dobra, jak ty ciągniesz za druta, to...
Okej, powinno być.
I coś, znowu ci podam rękę. Teraz nie, teraz ty mi.
Zaraz mi nie, no.
Ja pierdolę.
I found the winch. I'm gonna start it up.
Ta gra autentycznie jest słaba.
No. To jest jakieś naprawianie albo coś. Silnik, sorry.
Silnik, no. Rozkręcasz go?
Hang on to something.
Wait! I don't like this.
Just talk to me and don't look down.
Okej, leci, leci, spoko.
What's our next step?
Okej.
Well, we now know that in order to turn off the machine, we'll need some
Co to jest? Co tam do góry jest?
Nie wiem, nic nie widzę.
sort of key. The researchers called it the Codex.
To chyba z dołu wjeżdża, wiesz?
Okay.
Ta skrzynka, ta puszka, ta
So where is it?
We have to make one.
klatka.
Aha.
How do we do that?
The same way they did 200 years ago with Rosetta's research. Oh my God!
Take it easy, take it easy.
Co to jest jakaś skrzynka?
Just blown a fuse. Maybe I
Nie wiem, prąd.
DLC?
can power from the lights.
DLC, no. O, włączyła się.
O. No hakuj, hakuj.
Fucking hell, co ja mam niby zrobić?
Używaj strzałek to balance power between left and right system.
Aha, okej. Ale co z tego?
Oj, oj, oj. To się tutaj przyjedę zobaczyć, czy coś nie ma.
Light. No i co? Jest zielone. Aha, to czekaj, może tak zrobię. Okej.
O, stało.
Proste to było. Choć głupie to było proste. <laughs>
No. I co dalej?
No ja wiem. Tu się świeci.
Trzeba iść.
Patrz, jak ładnie się świeci.
Z tej strony. Okej. To jest statek.
No i co? I ta twoja... O, paki power ma.
Oh yeah. That trucky.
Czego oni po prostu za nami nie idą?
Bo one są leniwe?
Ja pierdolę baby jedne, no.
Co one mają jakieś tam paczkę albo coś?
See, that wasn't so bad. Not bad. I was crying the whole way. Just get me some solid ground under my feet.
<laughs>
Ło! Ona jest brzydka, nie pomagamy.
Pierdolił ją, pierdolił ją. No i co? I trzeba co, klikać czy coś, nie?
Nie. Bye bye. Bye bye.
Don't let me go.
Puszczamy, co nie? Na 3.
Raz, dwa, chuj z tobą.
2, 3.
<laughs>
No użyj tego F albo coś. Potrafisz przenosić różne rzeczy, a nie możesz kobiety podnieść.
A nie można kobiety podnieść, nie?
No. O, odcinają. O, goodbye. Adios. Skąd tą siekierę, znaczy właśnie topór wziął?
Miałem ją w kieszeni.
Aha, scyzoryk.
Isaac, the cliff's falling apart.
Szwajcarski kuźwa taki.
Rozkładane. Widzisz?
Aha.
Ciota jesteś. Wszystkich byś tylko ratował.
Ła!
Oj, w chuj od nowa wchodzenie.
I to było wszystko na marne. Ja pierdolę.
I gra się kończy.
Także ty zostaj do góry, ja zostałem na dole. Ja my teraz będziemy nagrywali.
No wiesz, ja mam tutaj kamerę. <laughs> Gówno mnie obchodzi, co ty będziesz robił.
Isaac, it was pulling the whole cliff down. You couldn't have saved her.
Nie macie.
Jestem za tobą.
A jesteś. A widzę cię. O kurde.
You need to get back up here.
Myślałem, że jakiś predator za mną. <laughs> Się na czerwono świeciło.
Predator. Wiesz, jak się nie ruszysz dupy, to będę predatorem.
Reunite with L. No nie mów mi, że znowu to gówno. <laughs>
Ja pierdolę.
Wow! To jest ten sam?
Przynajmniej będziemy mieli trochę strzelania. Ten sam, tylko z tą śnieżną brudką.
O, kuźwa, znowu to gówno, to trzeba strzelać te maski pierdolone. Pamiętasz, ile razy nas to zabiło wcześniej?
No, pamiętam. Niestety.
No ja nawet nie wiem, czy strzelać, bo kuźwa nie widzę tych macek, kuźwa.
<laughs>
Ona się odwróciła do mnie tyłem.
Dupą. <laughs> A czekaj, bo tu jeszcze mamy ich przeciwników zwykłych.
Get those harpoons working!
Offline.
Ty offline jesteś?
Nie, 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 ten, w sensie te harpuny, co on krzyczał, żeby zobaczyć.
A, zaraz mnie zje. Fuck you, fuck you.
Czekaj, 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 bo ja tu coś... Tak się patrzę, co tutaj mam. Fucking hell, zjada mnie, zjada mnie.
Czemu ja to niosę?
<laughs> Pytaj mnie, a ja ciebie.
Się zaczepiło moją rękę. A. Nie lepiej to mi się amunicja skończy.
Tak jest, tak jest.
O, spadło z mojej ręki.
Chodź do mnie. Pytę, no.
Ła, ty gnoju, spierdalaj. Przeładowuj szybciej, cieciu.
W ogóle nic nie mogę. Ja w ogóle w to wtrafić nie mogę.
Ła!
Czy...
Seba mnie zabiło.
O, właśnie miałem się chwalić, że pewnie ani razu nie zginiemy, no ale tak, Bartuś, zawsze wszystko zwalisz.
Kuźwa. Nie. Ty, ale najlepsze jest to, że ten jeden kostek się zaczepił moją rękę i cały czas za mną chodził. <laughs> Jak ciągnąłem go bez sensu, kuźwa to wygląda.
<laughs>
Mam print screena.
To jak ty pociągasz, to wiesz, Bartuś, to jest taka jazda, że hej.
No i znowu ręka.
Dobra, teraz bez pierdzielenia się, trzeba mu zrobić kastrację i tyle.
Wow.
No, strzelaj.
No jak mam strzelać, kuźwa, jak nie mogę.
<laughs>
I czemu on mnie zawsze atakuje?
Bo to jesteś ty główny bohater.
Kuźwa. Ja się nie pisałem.
On... Fuck! Okej, komuś...
Spierdalaj. Turlaj się, turlaj się, turlaj się.
Ostrzeliłem komuś głowę.
Use that generator to get those harpoons working!
Coś mówiłeś, nie usłyszałem. Co tam mówiłeś?
Że coś, generator, coś tam, żeby te harpuny działały.
Jakieś popierdolone to jest.
Się nic nie da robić.
Jak to się nic nie da robić? Przy generatorach, nie?
No.
No już też tam byłem wcześniej.
Kuźwa, no.
Nie, nie daj się zjeść, nie daj się zjeść tak szybko.
A co? Staram się. Tylko jakoś ochotę ma na mnie.
Ochotę ma na ciebie, ma ochotę na twoją dupę.
Somatic Gel znalazłem, kuźwa, co ja aromatyzm będę miał w tej grze?
<laughs>
Albo ona właśnie planuje tak, że tak długo będziemy w nią grali. Już się zestarzejemy.
Ty, to jest brutalna prawda o tej grze.
Dobra, bo ja nie mam coś... A jest tu! Chyba odpaliłem.
Chyba.
See if you can lure him towards the lasers!
Co? See what you can... Co?
Offline coś pisze.
Spróbuj ją przy ten...
Zająć?
<laughs> Zająć.
Nie wiem, gdzie strzelać, kuźwa. Szkuźwa!
Jak to masz? Czekaj, bo tu są te... Ale nie za bardzo wiem jak to... Bo tu są jakieś harpuny, czy coś takiego.
Trzeba strzelić tym z nią. Tym laserem czy czymś.
No, tak, kurwa, wiem.
Uderzyłem z buta w to.
O, strzeliło, strzeliło.
I teraz F i klikaj F i...
I co? Dobra, dobra, dobra. A z czego, jak ty to...
Dobra, włącz to znowu. Nie, ty chyba to włączyłeś. Nic nie mogę zrobić teraz. Bo ja kopnąłem. <laughs>
<laughs> Ale coś ty niby kopnął, to maszynę?
No, o, teraz mogę. Kuźwa. Jak ja mam to zrobić, jak oni mnie cały czas tutaj gwałcą?
<laughs> Jezu, coś mi tu poleciało.
Klikaj F. Co, możesz coś?
Nie za bardzo. O, widzę, że dostałeś baty jakieś.
No, leżę, Boguś.
Czekaj, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie. Okej, teraz dodaj sobie życie od razu.
Dzięki. No wiesz, ja tutaj coś z tym robię, a to mnie cały czas atakuje. Super, że...
Fucking hell. Kurde, bo mnie to tratuje. <laughs> Znowu dostałem w plery.
No czemu to nie ginie, albo nie ucieka?
Pewnie coś robimy źle.
O.
Okej. Może to kilka razy musi być zrobione po prostu i tyle.
To wreszcie co byś musiał mnie może jakoś tutaj...
O! Słyszę jakieś inne dźwięki.
No klikam cały czas F.
<laughs> Ale na co? Ja też próbuję gdzieś tu klikać, ale...
Ale zaraz zginę, bo się... Nie no, kuźwa, skończyło mi się życie.
Jak to skończyło ci się życie?
No bo tutaj gość mnie cały czas atakował i jak ja próbowałem to robić, więc się żywiłem.
Czekaj, idę.
Czyli, no, żywiłem, kuźwa, dodawałem życie.
<laughs> Żywiłem.
Całkiem możliwe, że to dopiero się da używać, gdy to wejdzie w to. A tu nie ma drugiego panelu, Boguś?
Nie widzę nigdzie, poważnie. Jest tylko ten jeden panel, który ja wcześniej użyłem. Czekaj, coś mi tutaj ostro. Okej, jest, trzyma.
Że ty musisz mnie osłaniać, bo ja...
O, posłaniam cię. Co to jest? Crank available.
Boguś, strzelaj, bo mnie atakują.
No już, już.
Okej. Yeah.
Ja musiałem też to dorzucić. Jak osiągnięcie odblokowałem hydrę. Bo ja, wiesz co, ja zwaliłem, bo ja nie klikałem.
Ty, jedno kuźwa, tutaj jeszcze są.
Jeszcze kurwa zginiemy. <laughs>
Okej, żyjesz. Ty z drugiej strony robisz, co? Czy jak?
Nie, nie, z tej strony co ty, tylko musiałem z tobą to po prostu zrobić.
Wiesz co, nie mam żadnego medpacku. Wszystko zużyłem.
Ja też. Ale tu gdzieś dookoła powinno być jakieś śmieci.
Trzeba się przejść właśnie. Jaka masakra z tym gównem.
<laughs> Fajne, przynajmniej jakieś ciekawe zróżnicowanie w grze. W końcu coś się dzieje ciekawego. I nie było tak bardzo trudno zrozumieć, o co kurwa chodzi.
No, przynajmniej tym razem.
<laughs>
Ale jak nas coś teraz zaatakuje, to zginiemy. Nie wiem, jak się ożywić.
Nie będzie źle. Czekaj, zobaczę do mojego tego. No, mam aż jeden medipack. <laughs>
Wow.
Dobra, lecimy na górę.